Cześć, jestem Lucy i dzisiaj chciałabym opowiadać siódme zadanie. Na rysunku pokazano tort urodzinowy mojej babci. Każda duża świeczka na torcie oznacza 10 lat, a mała 1 rok. Ile lat ma moja babcia? Więc tak naprawdę to takie długie tort oznacza 10 lat, to oznacza, że dziesiątki, a mała to oznacza jednostki. Więc ile wyliczymy, to ile będzie takie długie świeczki, to ile będzie dziesiątki, a ile będzie tych małych, to będzie ile tych jednostki. Więc policzmy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Więc dziesiątki będzie 7. A jednostki to wyliczymy jeszcze. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Więc jednostki będzie 6, czyli 76, czyli C. Jak lubisz moje filmików, to subskrybuj i kliknij łapkę w górę. Dziękuję, do widzenia.